Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Mała ustawa, duże uprawnienia. No tak można scharakteryzować ten projekt, którym mamy dzisiaj tutaj do czynienia. Jego szczątkowe uzasadnienie mówi chyba w zasadzie wszystko o tym projekcie. Ja wywodzę się z samorządu terytorialnego. Ustanawianie programów, ich realizacja, ocena to zawsze była kompetencja jak najszerzej rozłożona. Nie było mowy o braku transparentności, o braku korzystania z konsultacji, o tym, że w przypadku samorządu władza uchwałodawcza, radni, sejmik zawsze decydują o tym. Nigdy nie decydował żaden pojedynczy członek zarządu, nawet marszałek, nawet cały zarząd. I tym właśnie różni się samorząd terytorialny jeszcze dzisiaj w wydaniu konstytucyjnym, jeszcze nie tak bardzo dotknięty przez obecną władzę, od tego, co dzisiaj serwuje nam rząd i władza Prawa i Sprawiedliwości. Niestety marginalizowana jest szeroka władza, władza ustawodawcza, uchwałodawcza. Jest ograniczenie nas, posłów, kompetencji Sejmu, tego parlamentu, komisji. Nad tym ubolewam, bo zawsze szerokie konsultacje, opiniowanie było wartością dodaną, szczególnie w tak wrażliwym obszarze, jakim jest oświata, edukacja. Niestety za pośrednictwem tej ustawy tworzymy przepisy, które stanowią czek in blanco dla ministra Czarnka. I wszyscy się o to obawiamy, bo on będzie mógł więcej. Niestety jego sława nie jest zbyt dobra i gdybyśmy nie znali praktyk, których trzymał się ten rząd, gdyby nie ta sława ministra Czarnka, pewnie te obawy byłyby mniejsze, ale niestety one się pogłębiają. Wszyscy obawiają się, że te nowe programy to będzie jakaś indoktrynacja, jakieś pójście w kierunku pseudopatriotyzmu, pseudoprogramów, które mogą, które nie przystają w ogóle do szkoły i nie chcemy, żeby w tym kierunku poszła edukacja. To niestety tak, kiedy obserwujemy państwa politykę, do tego wniosku można dojść. Ze smutkiem, ze smutkiem do tego można dojść. Spada niestety ranga poprzez uchwalenie tej ustawy, ranga wszelkiego rodzaju projektów. Tworzy się de facto fundusze doraźne na potrzebę chwili, na potrzeby, mam nadzieję, że nie polityczne, ale tego uniknąć nie można. I uważam, że nie będzie kontroli nad kontrowersyjnymi pomysłami, których wszyscy się spodziewają, będąc ostrożnym w podejściu do przepisów, które się tworzą. Ja uważam, że w tym momencie do polskiego parlamentu powinny wpływać inne projekty ustaw. Dzisiaj e, W kraju, który walczy ze skutkami epidemii, powinniśmy zupełnie na co innego stawiać i innych przedłożeń oczekiwać od resortu edukacji, oświaty. Powinniśmy walczyć z tymi stratami edukacyjnymi, z którymi mamy do, do czynienia. Ja uważam, że dzisiaj minister tu powinien stanąć i powiedzieć, że od nowego roku szkolnego codziennie powinna być lekcja angielskiego, że musimy walczyć o to, żeby ciepły posiłek miał każdy uczeń w szkole, a nie chwytać się nowych przepisów, nowych uprawnień, które myślę, że nie będą niosły za sobą nic dobrego. Ja zresztą pamiętam i widzę, jak ograniczone są fundusze i programy różnego rodzaju, nie tylko oświatowe. Ja pamiętam kiedyś Fundusz Rozwoju Kultury Fizycznej, o którym decydowało się bardzo nisko, mówiąc, jeżeli chodzi o szczeble samorządu. Dzisiaj następuje niebezpieczna centralizacja programów różnego rodzaju i one chcą się zamknąć w gabinetach ministerialnych, a z samej nazwy one powinny być szeroko prezentowane i konsultowane. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle.